Tyle razy pragnąłeś wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy. A dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi kąpana. Ach, jak wielka dziś twoja rana. Jak że długo cierpienie ma trwać. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa u szpon. Lecz już wkrótce nastanie zerwane, bo wolności uderzył dzwon.
Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jak że długo cierpienie ma trwać. Królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleścią dręczony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Wojtek Olszański, zawsze obecny.